Dzień dobry, Szymon Mokosa, firma Active. Znajdujemy się w sadzie gruszowym. Dziś nie będziemy tyle rozmawiać o Pseudomonas, tylko o miodówce gruszowej, ponieważ coraz więcej klientów zgłasza nam ten problem. Ale zacznijmy może od początku. Walkę z miodówką gruszową zaczynamy już wczesną wiosną, przy pierwszych ciepłach. Robimy zabiegi glinką kaolinową w celu dezorientacji samic, żeby nie wiedziały, gdzie te jaja znosić, one wtedy niechętnie te jaja znoszą. Kolejnymi zabiegami są zabiegi olejowe. Jeżeli nie mamy zielonych części roślin, mogą być to zabiegi olejowe nawet z siarką. Okres okołokwitnieniowy, czyli albo przed kwitnieniem, albo zaraz po kwitnieniu, jest to miejsce na Sivanto. W kolejnym okresie, w, w momencie intensywnych wzrostów roślin, idealnym momentem jest zastosowanie Movento. I wtedy mamy około trzytygodniowy spokój, rośliny są zabezpieczone, możemy spać spokojnie. Teraz przyszedł moment, w którym Movento już nam nie działa, przyrosty roślin się zastopowały, dlatego jest to idealny moment na zastosowanie preparatu Selectic X w celu nawożenia manganem oraz cynkiem, a przy okazji rozpuści nam to chitynę na, owadów. Jeżeli mamy do czynienia ze starszymi larwami, pojawiła nam się już rosa miodowa, musimy zastosować w pierwszej kolejności Adimel pięć litrów na hektar w celu rozpuszczenia rosy miodowej, a następnego dnia stosujemy Selectic X oraz Adimel w dawce półtora litra na hektar. Selectic X dlaczego w późniejszym terminie? Ano dlatego, żeby ten Adimel rozpuścił nam tą rosę miodową, żeby łatwiej było nam dojść do starszych larw. Rosa miodowa jest o tyle też niebezpieczna, ponieważ pojawiają nam się później na tej rosie grzyby sadzakowe. Grzyby sadzakowe i potem one się objawiają takimi czarnymi plamami na owocach. Ciężko w ogóle te gruszki jest umyć. Przez te brudne gruszki mamy problem z jakością handlową na tych owocach. Kolejnym problemem jest to też, że gruszka jest wektorem do przenoszenia różnych fitoplazmatycznych chorób, gdzie nawet te gruszki w późniejszym czasie mogą nam nawet zamierać. Także po więcej informacji zapraszamy oczywiście do najlepszych sklepów Active.